Wałbrzych za sprawą uczniów publicznego gimnazjum nr 4 przyłączył się do międzynarodowej akcji maratonu pisania listów Amnesty International. Maraton pisania listów odbywa się co roku w okolicach 10 grudnia, kiedy świętujemy Międzynarodowy Dzień Praw Człowieka. W tym roku maraton pisania listów odbywa się już po raz 14. W czasie maratonu przez 24 godziny powstają ręcznie pisane listy w obronie kilkunastu konkretnych osób lub grup osób, których prawa człowieka zostały złamane.
14. Maraton Pisania Listów odbywa się w 60 krajach na całym świecie, w Polsce w ponad 400 miastach. W Wałbrzychu właśnie u nas, w Publicznym Gimnazjum nr 4. Każdy człowiek może napisać list, wyrażając swój indywidualny sprzeciw przeciwko łamaniu praw człowieka. Listy te można kierować do władz danych państw, które nie przestrzegają tych praw, albo bezpośrednio do osób, które są pokrzywdzone. Mogą one realnie wpłynąć na poprawę sytuacji osób, których prawa są łamane, jak również wesprzeć i podnieść na duchu te osoby.
Największą aktywnością wykazali się uczniowie publicznego gimnazjum nr 4, którzy z pomocą opiekunów zorganizowali maraton i przez cały czas wspomagali wszystkim chętnym w prawidłowym napisaniu listów oraz udzielali informacji, kogo można listownie wesprzeć i do kogo korespondencję zaadresować.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że to właśnie taka inicjatywa wyszła ze strony uczniów i pani dyrektor i pozostałe grono pedagogiczne z aprobatą przyjęliśmy ten pomysł. Stąd dzisiaj tutaj jesteśmy. My jako nauczyciele cieszymy się też, że uczniowie chcą w takich akcjach uczestniczyć z dwóch powodów. Po pierwsze, że chcą bronić praw innych ludzi, a po drugie, że sobie też <clears throat> utożsamią się z tym, utrwalą sobie, tak, jakie są prawa i myślę, że w przyszłości przeniosą je na grunt szkolny, domowy, społeczny.
Każdego roku Amnesty International publikuje listę osób, w których sprawie powinno się pisać listy. O każdym z nich szczegółowe informacje publikowane są na stronach organizacji wraz z adresami, gdzie powinno się kierować korespondencję w ich sprawie. Mogą to być ambasady danych krajów, bezpośrednio do przedstawicieli władz czy osobiście do poszkodowanych. W tym roku w Polsce wskazano dwie grupy osób, których prawa zdaniem Amnesty International zostały w naszym kraju złamane. Są to rumuńscy Romowie zmuszeni przez władze Wrocławia do opuszczenia swojego osiedla oraz trzej mężczyźni posiadający status pokrzywdzonych w toczącym się w Polsce śledztwie w sprawie tajnych więzień CIA na terenie naszego kraju. Sprawdziliśmy, kogo chcą wspierać uczestnicy akcji w Wałbrzychu.
Szanowny panie prokuratorze generalny Meksyku, piszę do pana, aby wyrazić zaniepokojenie losem Miriam Lopez. Dowiedziałam się, że do tej pory żaden z oprawców Miriam Lopez nie został pociągnięty do odpowiedzialności za tortury i przemoc seksualną Na Miriam Lopez.
Domagam się, panie prokuratorze, aby przeprowadził pan rzetelne i bezstronne śledztwo w sprawie torturowania Miriam Lopez w 2011 roku.
Proszę o opublikowanie wyników śledztwa oraz rzetelne osądzenie winnych niesprawiedliwości dokonanej na Miriam Lopez.
Wybrałem doktora Tun Aunga z Birmy. Jest on przedstawiany przez International jako więzień sumienia. W nieuczciwym procesie został skazany na 11 lat więzienia. Obecnie jest ciężko chory, cierpi na guza przysadki mózgowej. Istnieją tutaj podejrzane obawy, iż w więzieniu może nie otrzymywać wystarczającej opieki medycznej, a jednocześnie ten wyrok skazania w tym nieuczciwym procesie uważam, że jest bardzo, bardzo krzywdzący.
Piszę do pana, aby wyrazić zainteresowanie losem Jorm Bocha. Za sprawą Amnesty International dowiedziałem się, że Jorm Boch został niesłusznie skazany. Wzywam pana do zainteresowania się sprawą Jorm Bocha i został uwolniony z więzienia. Wszelkie działania mają na celu poprawę jego sytuacji będą przyjęte z radością przez cały świat.
Jabuer Meiri. Ja również jestem członkinią portalu społecznościowego Facebook. Uważam, że jest to bardzo pożyteczna forma kontaktu z innymi ludźmi. Uważam, że tak jak każdy inny człowiek, tak jak ja, masz prawo do wyrażenia swojej opinii. Nie każdy musi się z nią zgadzać, ale to nie powód, aby skazywać kogoś na karę więzienia. Wspieram Twoją walkę o wolność i prawa do korzystania z Facebooka.
Maraton trwał równe 24 godziny i zakończył się w niedzielę o godzinie 12. Z Wałbrzycha wysłanych zostało około 2000 własnoręcznie napisanych listów. Łącznie na całym świecie, według oficjalnych danych ze strony organizacji Amnesty International, w czasie maratonu powstało ponad 1 100 000 listów, z czego w Polsce prawie 200 tysięcy.